Cześć widzowie, z tej strony Jakuba i witajcie w, w pierwszym odcinku z meczy kartami. Oczywiście z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć Panini. Dzisiaj zagramy Barcelona versus Real Madryt, El Clasico kartami. Zostawcie subskrypcję i lajka. W składzie Barcelony Frenkie de Jong, Ilkay Gundogan i Ferran Torres. W składzie Realu Eder Militao, Aurelien Tchouameni i Nacho. Pierwszy pojedynek. Frenkie de Jong versus Nacho. Nacho wychodzi na prowadzenie jeden zero. Frenkie jeden jeden. No i dwa jeden. jeden zero dla Barcelony. Następny pojedynek to Ilkay Gundogan z Tchouameni. jeden zero Tchouameni, jeden jeden Gundogan i dwa jeden. dwa zero dla Barcelony. Co tutaj się dzieje? Uwaga, Torres, Ferran Torres versus Eder Militao. jeden zero Eder, dwa zero Eder, no i dwa jeden. dwa jeden dla Barcelony. Barcelona wygrywa T L Clasico. Zostawcie subskrypcję i lajka i piszcie w komentarzach, jaki następny pojedynek mam zrobić. I do następnego pojedynku. Nara.